To jest NiUS Radio. Znajdź nas na www.newsradio.pl.
Konrad Wojtyła, dzień dobry, to NiUS Radio, rozgłośnia Uniwersytetu Szczecińskiego, a z nami profesor doktor habilitowany Andrzej Skrendo, prorektor do spraw nauki. Dzień dobry, panie rektorze.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Wakacyjny dzień dobry.
Jeszcze tak, jeszcze tak. Wakacje szybko się kończą niestety. No ale tak to już bywa z czasem. To, co dobre, mija szybko.
Bardzo się cieszę, że mimo wakacji, mimo urlopu udało nam się spotkać. Okazja wyjątkowa, bo będziemy rozmawiać o czasopismach Uniwersytetu Szczecińskiego, o sukcesach redaktorów naczelnych i myślę, że także sukcesach pana rektora, który ma pod sobą, mówiąc kolokwialnie, także czasopisma naukowe, no ale nie mogę zadać tego pytania. Pan odpoczywa czy nadrabia zaległości, jeśli chodzi o <laughs> pisanie, publikowanie?
Czasami się tak żartuje i się mówi, że szanujący się naukowiec spędza urlop na pracy naukowej, ponieważ natok obowiązków innego rodzaju, w tym obowiązków administracyjnych, jest tak duży, że czas na bardziej systematyczną pracę naukową mamy na ogół w wakacje. Ja muszę powiedzieć, że tak bywało w moim życiu już wcześniej, nawet zanim objąłem tę funkcję prorektorską, to już nawet i wtedy głównie pisało się w wakacje, bo tak w ciągu roku to jest za dużo różnego rodzaju obowiązków. Nie jest to dobrze, no ale dobrze, że są wakacje.
To taka zawoalowana odpowiedź, że jednak pan rektor siedzi i pisze.
Czyta.
<laughs> No dobrze, panie rektorze, będziemy rozmawiać o sukcesie czasopism Uniwersytetu Szczecińskiego. Mamy nową punktację, punktację satysfakcjonującą, bowiem wiele z naszych pism, a mamy ich 13, nie wiem, czy słowo wiele to jest dobre określenie, w każdym razie odnotowaliśmy awans. I to znaczące.
To jest bardzo istotne. Chciałbym pogratulować redaktorom naczelnym i redakcjom, bo to jest przede wszystkim ich sukces, tego sukcesu, tego awansu, tego wydarzenia, bo to jest ważne wydarzenie w życiu uczelni. Wszyscy, którzy pracujemy naukowo, wiemy, w czym rzecz. W procesach ewaluacyjnych, a to od wyniku ewaluacyjnego zależą finanse uczelni, więc w procesach ewaluacyjnych liczy się to, ile kto ma punktów, a punkty zdobywa się przez publikacje w czasopismach. Im wyżej notowane są czasopisma danego ośrodka, tym lepiej, dlatego że prestiż takiego ośrodka rośnie. No i To pokazuje, że liczba miejsc do publikowania także w naszym ośrodku jest coraz większa. W tym sensie, że im wyżej czasopismo jest punktowane, tym staje się bardziej atrakcyjnym miejscem do publikowania. To jest oczywiste, więc można mieć 12 czasopism i można mieć 12 czasopism. Można mieć 12 czasopism słabo ocenianych i można mieć 12 czasopism dobrze lub bardzo dobrze ocenianych. I to jest cały czas ta sama liczba, ale tak naprawdę sytuacja jest odmienna, wiadomo. I o to nam chodzi właśnie, żeby w tych procedurach zdobywać jak najwyższe pozycje. No, warto podkreślić tę naszą jedyną 140. To jest bardzo dużo dla naszego czasopisma z zakresu kultury fizycznej i sportu. Tutaj muszę osobno pogratulować pani profesor Monice Chudeckiej, która jest redaktorem naczelnym. Muszę i chcę to zrobić, to jest duża przyjemność.
No i to jest, panie rektorze, spektakularny awans. Było 40 punktów, jest 140. Rzeczywiście z tej listy tytułów czasopism naukowych Uniwersytetu Szczecińskiego raz najwyższy awans, dwa najwyżej punktowane czasopismo. Mówiąc kolokwialnie, mamy także 4 setki.
Tak, i to też są dobre i bardzo wysokie punktacje. I to jest naprawdę poważny sukces. Już czasopismo od 100 punktów to jest czasopismo, które w większości dyscyplin jest bardzo wysoko oceniane. To znaczy ci, którzy publikują za 100 punktów, no, sprawiają, że nasze szanse na kategorię A w tych dyscyplinach, które uprawiamy, rosną znacząco.
Czy możemy uchylić rąbka tajemnicy i powiedzieć, jak te czasopisma są wyceniane? To znaczy, co się takiego zmienia, że nagle pismo, które miało 40 punktów, ma tych punktów 140. Mamy też inne awanse z 20 punktów na 70, na przykład studia administracyjne. Mamy też studia koszalińsko-kołobrzeskie, to 60 punktów więcej niż było wcześniej. Co to jest za praca? Kuluarowa? Czy nie tylko? Administracyjna? Jak to się robi, panie rektorze?
Pytanie <laughs> jest dobre, ale nie jestem pewien, czy do mnie. Dlatego, że jak wiemy, ten spis czasopism, ta lista jest opracowana w ministerstwie i to
No i zawsze pojawia się komunikat ministerialny.
administracja, tak, w poszczególnych departamentach praca nad tym postępuje. O ile wiem, to ta cała procedura odbywała się w ramach w ramach departamentów ministerialnych. A więc to pytanie o kulisy, o szczegóły jest pytaniem, no, które by trzeba było kierować już do przedstawicieli ministerstwa. Natomiast my oczywiście wiemy, i tutaj jest nasza bardzo ważna rola, jakie czynniki decydują o tym, że te czasopisma rosną. No jest cały szereg wskaźników, które promują czasopisma w hierarchiach i w rankingach. No to jest kwestia cytowalności, to jest kwestia indeks faktora, to jest kwestia obecności w międzynarodowych bazach i tak dalej, i tak dalej. Jest cały szereg wskaźników, które decydują o tym, czy czasopismo jest wysoko oceniane, czy nie jest wysoko oceniane.
No dobrze, to zapytam inaczej, panie rektorze.
Natomiast też oczywiście istotne jest to, w jakim się otoczeniu poruszamy. To znaczy w każdej z dyscyplin jest inna liczba czasopism, one są różnie punktowane i tak naprawdę to jest trochę tak jak z gospodarką w państwach.
Mhm.
No, te same wskaźniki w różnych państwach mogą oznaczać coś innego. I to trzeba by było w ten sposób patrzeć. Trzeba by było patrzeć na poszczególne dyscypliny, żeby móc dokładnie ocenić wartość danej punktacji.
No dobrze, a co może zrobić redaktor naczelny, czy redaktorka naczelna i cała redakcja?
No, fundamentalna praca redakcji polega na tym, że no, trzeba starać się o to, żeby mieć jak najbogatszą tekę redakcyjną, to znaczy, żeby było z czego wybierać, to jest z jednej strony, bo jeśli jest z czego wybierać, najprościej mówiąc, no to wtedy można wybrać teksty, które są rzeczywiście dobre.
Mhm.
Istotne w pracy redaktora, i mówię to już nie tylko jako rektor, ale też jako wieloletni redaktor czasopisma 100-punktowego, które nazywa się Pamiętnik Literacki, które ma bardzo piękną przeszłość, jeszcze XIX-wieczną w dyscyplinie literaturoznawstwo, które jest wydawane przez Polską Akademię Nauk, więc jako członek redakcji tego czasopisma mogę powiedzieć, że no, najlepszą sytuacją dla redaktora jest sytuacja, w której ma się bardzo dużo artykułów, jest z czego wybierać i jest co odrzucać. <laughs> To jest oczywiście z punktu widzenia autorów najgorsza sytuacja, ale z punktu widzenia redakcji, z punktu widzenia rozwoju czasopisma, z punktu widzenia celów, ku których zdążamy, to jest sytuacja najlepsza.
No więc właśnie.
Dużo artykułów, możliwość wybierania, przebierania, a także no, możliwość zamawiania artykułów do czasopism. Dobre czasopisma też się tym cechują, że tworzą numery tematyczne, że dopraszają znakomitych autorów do tej grupy, która pracuje nad danym wydaniem czasopisma, nad danym numerem. Więc to też jest bardzo ważna możliwość, z której dobre czasopisma korzystają. Po prostu się opracowuje numery tematyczne i się doprasza autorów.
No dobrze, ale to przede wszystkim,
No i teraz rzecz polega na tym, żeby ten autor chciał się podjąć takiego zadania, a będzie chciał się podjąć takiego zadania, jeśli będą spełnione inne warunki. Wysoka punktacja, wysoki impact factor, wysoka cytowalność, obecność innych znakomitych autorów w danym czasopiśmie. Tak to się toczy. Tutaj nie ma jednej recepty na sukces. Tutaj trzeba uwzględnić bardzo wiele różnych czynników.
panie rektorze, wspominał pan przeszłość w kontekście pamiętnika literackiego, no to skoro jesteśmy na wysokości przeszłości, to system kolejkowy? Ile się czeka na druk w pamiętniku literackim na przykład?
No tak, no niestety to się czeka 2 lata, czasami się czeka 3 lata i tak to jest w tych dobrych czasopismach. Oczywiście ten czas powinien być skracany. I to jest już zupełnie odrębna dyskusja. Wiemy, że na przykład w MDPI ten czas skracany jest nieustannie i coraz krótsze są to terminy i zdaje się, że oni już osiągnęli próg średni 40 dni na ocenę czasopisma, no ale wiemy też, że chyba wszystkie czasopisma wydawane przez MDPI zostały uznane w ostatnim czasie za czasopisma drapieżne. Więc też granice tego skracania okresu, no też, że tak powiem, muszą być rozsądne. No, musi być jakiś rozsądny czas na to, żeby można było ocenić te artykuły. Wiemy, że te artykuły w niektórych czasopismach podlegają ocenie wielokrotnej, oceniane są 5, 6, 7 razy. Wędrują z czasopisma do czasopisma, znowu są oceniane przez jakiś inny skład, jak jedno odrzuci. Tak naprawdę kwestia oceny czasopism to jest czubek góry lodowej, a pod spodem jest ogrom zagadnień związanych z punktacją, związanych z finansowaniem tych publikacji, związanych z kwestiami wolnego dostępu i tak dalej, i tak dalej. W gruncie rzeczy to jest temat na rozmowę nie taką, jak się umówiliśmy 15-minutową, tylko 15-godzinną. A kiedyś się umówimy na 15 godzin, <laughs> no to może podejmiemy wysiłek objaśnienia tej sytuacji.
No dobrze, panie rektorze, jak w takim razie młody naukowiec ma sobie radzić w tym drapieżnym środowisku? No bo ma ambicje, ma aspiracje, pisze artykuł, chciałby czy chciałaby, aby była to co najmniej stówka. I co? Wysyła i czeka 3 lata?
Problem jest głębszy i to nie jest jedyny problem, z którym przychodzi nam się kłopotać. Odpowiedź jest taka, że to nie tylko młodzi naukowcy czekają w dobrych czasopismach długo, ale także i starsi naukowcy.
Czekają wszyscy.
To nie ma znaczenia, czy się jest młodszym, czy starszym.
Mhm. No tak, ale jest wspomniany przez nas system ewaluacyjny, ale jest także ocena pracownika.
System ewaluacyjny ma też to do siebie, że nie odróżnia młodych pracowników od starszych pracowników. To znaczy każdy, kto pracuje naukowo, ma takie same wymagania.
Nie, no jasne, ale myślę teraz o pewnej strategii. Czy to oznacza, że każdy naukowiec powinien napisać kilka tekstów i je wysłać? I czekać na odpowiedź z różnych czasopism?
No mnie się zdaje, że na tym polega praca naukowa.
Taka powinna być strategia, metodologia?
Praca naukowa polega na tym, że po prostu pracujemy naukowo i wysyłamy.
I wysyłamy.
Jedno kończymy, drugie zaczynamy. I w takiej sytuacji po prostu zawsze mamy coś na, jak to się mówi, na biurku, ale jest jakieś takie ładniejsze określenie. Mamy coś na warsztacie, o właśnie, mamy coś na warsztacie, a jednocześnie oczekujemy na publikację innych artykułów.
Mhm.
Oczywiście w różnych dyscyplinach to bywa różnorako. Humanista może po prostu kupować książki, jeździć do archiwów i do biblioteki, w ten sposób badać, no ale są takie dyscypliny, gdzie potrzebujemy potężnych pieniędzy, żeby przeprowadzić badania, żeby następnie pisać artykuły.
Mhm.
To jest naprawdę skomplikowana sprawa i świat nauki jest niebywale zróżnicowany i teraz każde uogólnienie wymagałoby zastrzeżeń, że w takiej dyscyplinie jest tak, w innej dyscyplinie jest inaczej.
No dobrze, zaczęliśmy od bardzo dobrej informacji, czyli wyższej punktacji naszych czasopism. Za chwilę nowy rok akademicki. System motywacyjny?
No, system motywacyjny funkcjonuje i będzie funkcjonował, jak myślę, bo on się sprawdził.
Mhm.
To nie znaczy, że on nie będzie podlegał zmianom. Będzie podlegał zmianom i będzie ponownie dostosowywany do nowych reguł ewaluacji, których jeszcze cały czas nie znamy. Myślę, że do końca tego roku czegoś się dowiemy, ale to też nie jest prosta sprawa, bo przecież cykl wyborczy też sprawia, że pewne sprawy ulegają zawieszeniu. Więc system motywacyjny będzie się zmieniał, tak jak się będzie zmieniał świat dookoła nas. To jest oczywiście, tu chciałbym uczynić pewne zastrzeżenie. To jest też kwestia tego sukcesu, to jest też kwestia, z której oczywiście trzeba się cieszyć, ale też trzeba być świadomym, że nie tylko nasze czasopisma uzyskały wyższe punktacje, ale też wiele innych czasopism.
Za każdym razem zmiana całej listy powoduje taki swego rodzaju efekt inflacyjny. On polega na tym, że poszczególne progi się będą przesuwać coraz bardziej do góry w miarę tego, jak coraz więcej czasopism będzie otrzymywało wysokie punkty. Innymi słowy, jeśli do tej pory, powiedzmy, w jakiejś dyscyplinie 70 była wysoko punktowaną, tak, wysoką punktacją, to po jakimś czasie, po iluś tam zmianach punktacji całej listy może się okazać, że już setka będzie pełniła taką rolę, a nie 70.
Punktacją. Mhm.
Innymi słowy, my gonimy króliczka, ale króliczek cały czas przed nami ucieka. Tutaj też oczywiście nie ma jednej odpowiedzi, bo to sytuacja będzie się zmieniała w zależności od tego, z jaką dyscypliną mamy do czynienia, jakie są progi na poszczególne kategorie w danej dyscyplinie, ile jest czasopism, z jaką punktacją w danej dyscyplinie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Jak mówię, to jest skomplikowana problematyka, ale musimy się też liczyć z tym, co możemy nazwać efektem inflacyjnym. Ale cieszymy się oczywiście z tego, że nasze czasopisma wzrosły, bo najgorsza rzecz, która mogłaby się okazać, ona byłaby dobra dla systemu, ale dla nas nie byłaby <laughs> dobra, to byłaby sytuacja, gdyby się okazało, że inne wzrosły, a nasze nie wzrosły. Więc jeśli już czasopisma rosną, to bardzo ważne jest to, żeby także nasze rosły. I z tego punktu widzenia można by powiedzieć, że to jest sukces. Więc ja oczywiście ogromnie doceniam pracę redaktorów czasopism. To jest naprawdę trudna praca, to jest praca bardzo odpowiedzialna. No, to jest w ogóle istota przedsięwzięcia, którym się zajmujemy, czyli nauki. Natomiast musimy być też świadomi, że wraz ze zmianą punktacji zmienia się bardzo wiele innych czynników i w efekcie możemy mieć do czynienia, przynajmniej w niektórych dyscyplinach, ze swego rodzaju efektem inflacji. No ale z tym zastrzeżeniem, o którym już mówiłem. Dobrze, że nam też rośnie, a jeśli rośnie innym. I w tym sensie to jest bardzo dobra informacja. A poza tym to też buduje, jak mówiłem, i to też jest bardzo istotne, prestiż uczelni. Tak? Dobre czasopisma budują prestiż uczelni. No i my też możemy w tych naszych dobrych czasopismach w jakimś zakresie publikować, bo wiemy, że tutaj też istnieją pewne ograniczenia, jeśli chodzi o publikowację nie w czasopismach z własnego ośrodka. No niemniej to zawsze jest dobra wiadomość i z tego powodu warto o tym rozmawiać, warto gratulować tych sukcesów i warto myśleć o przyszłości. My cały czas myślimy o tym, jak rozwijać te czasopisma. Mamy wiele nowych pomysłów, które będą służyły lepszej organizacji pracy redakcji, które będą ułatwiały procesy recenzyjne i tak dalej, i tak dalej. I To w żadnym razie nie jest tak, że my spoczywamy na laurach. Przeciwnie, w gruncie rzeczy jesteśmy w toku kolejnych zmian, które będą się odbywały tutaj na Uniwersytecie Szczecińskim, jeśli chodzi o czasopisma.
W tym wielokrotnie złożonym zdaniu było kilka momentów, gdzie chciałem się wyrwać i powiedzieć, że to będzie doskonała puenta naszej rozmowy. To co, jeszcze raz gratulujemy wszystkim redaktorom naczelnym. Jak wygląda punktacja, możecie Państwo sobie przypomnieć, wchodząc choćby na stronę uszadu.pl, ale także na newsradio.pl przypomnimy tę listę i nowe punkty, a gościem NiUS Radia był profesor doktor habilitowany Andrzej Skrendo, prorektor do spraw nauki. Bardzo gorąco dziękuję i dobrych wakacji.
Bardzo dziękuję. Gorące pozdrowienia w gorący dzień.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
To jest NiUS Radio. Znajdź nas na www.newsradio.pl.